No to wytrzymaj.
Ty jesteś gorszą marudą niż ja.
No o!
To jest niemożliwe.
To o!
To jest niemożliwe akurat.
Idealne słowo określające Bartka.
To jest niemożliwe akurat. To jest niemożliwe akurat.
Maruda! To jest Bartek, to jest Bartek.
Otwarte.
Nie.
Wydaje, że nie.
Nie, Bartek, powinieneś procenty zmienić, ponieważ wcześniej mówiłeś, że takie pieniądze to dla ciebie nic, tylko cytuję.
No dobra.
I że bardzo chętnie przydzielisz nam więcej procent. Masz 150 milionów, sam wspominałeś.
No proszę bardzo. No proszę.
Nie, 15% Bartek dla ciebie.
Właśnie!
Mówiłeś, że dla ciebie to nic.
25. Nie wiem, kiedy mówiłem.
Mówiłeś, mam wszystko nagrane.
Dowody proszę. Proszę dowody.
Mówiłeś!
Mam wszystko nagrane, Bartek.
Proszę dowody.
Dowody są. Dowody nie chcę, no, myłem się już dzisiaj. Oho, oho, oho. Jeszcze 20% zatrzymał.
Poczekaj.
Specjalnie. Dziamdziak jeden.
O, macie. <laughs>
Dobra, niech będzie. W takim razie, skoro taki jesteś pazerniak. Wiadomo, centuś to centuś, to nic, nic nowego.
Żartuję mi.
Jak chcę, to wszyscy coś z tego mieć.
Dobra, centuś, startuj.
Ja chcę coś z tego mieć. Mój napad też trochę zarobić.
Masz coś, dobrą zabawę. Ty i tak tych pieniędzy nigdy nie wydasz.
No właśnie, wprost przeciwnie.
Właśnie!
Nigdy nie wydasz tych pieniędzy na nic.
Aha, co fajnie, że ona w ogóle sobie teraz biega, mam cutscenkę, że wychodzę z tego, nie?
Ja nie miałam kasenki.
Ja miałem.
No my już czekamy, Bartek w samochodzie, jest jak zwykle spóźniony. Ale Bartek ma teraz 60 FPS-ów, więc przypominam.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Na pewno masz?
Chyba tak.
60 FPS-ów i idziesz pierwszy jako przywódca.
Dobra, niech stracę.
Więc w tym tunelu. Miejmy nadzieję, że zadziała.
Niechaj stracę.
Ej, dobra, jeżeli teraz zadziała, po co ty otwierasz te drzwi? O, dziękuję bardzo.
Wywietrzę się.
Wietrzy, tak, Bartek bączura puścił.
Dokładnie. Wiersze od Bartka. Tak, muszę.
To ona puszcza bąki takie, że
Poczekaj, muszę jeszcze raz.
Oj, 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 aż tutaj czuję Bartek, Jezus Maria, ale curwi serem.
aż oczy pieką.
Dobra, co dzisiaj Bartek na obiad jadłeś?
Czekaj, bo zapomniałem. A, kurczaka.
Z serem pewnie.
Nie, z ziemniakami.
Na pewno ser tam był gdzieś.
Ser ci w oko. <laughs>
Ser. Nie mamy co jeść, ser.
Oficjalnym wjazdem wjeżdżamy, jakby się ktoś zastanawiał.
Gratuluję mózgu.
Oczywiście, że tak.
Oficjalny wjazd.
Mogę wyjść?
Oficjalny wjazd znajduje się tutaj.
Aha.
<laughs> Jakby ktoś się zastanawiał. Oficjalny wjazd do kasyna w klubie, w gangu motocyklowego.
No to ja wysiadam.
Dobra, Bartek, już. Kurde, balerina, primadonna, kurczę jedna.
<laughs>
Tak, Bartek, zwróciłeś na nas swoją uwagę. Tak.
Ale o co chodzi?
Udało ci się.
Udało ci się, Bartek, zwrócić uwagę. Już wszyscy wiemy, że tu jesteś.
O i nagle Bartek jest z przodu.
No, tam Wiola twoje miejsce, nie? To jest z tyłu właśnie.
Chyba twoje!
Czyli gdzie?
Nie. Tam jest zwierzyniec.
To chyba ty.
Czyli gdzie?
Z tyłu.
A to z tyłu właśnie nie najfajniejsi siedzą zawsze?
Nie, tylko z przodu.
Ja nie wiem.
A z przodu to widzę Bartek taki o, nerdzik siedzi w okularach tam.
Jaki nerdzik.
<laughs> Haha, nerdzik, kurczę.
Plus 5 do inteligencji.
Dobra, nerdzik.
Okulary.
Tak. Jasne.
No co nie patrzę na Ole, to nie, to się nie zgadza.
Ej!
Dobra. No, patrząc na Bartka też się w sumie nie zgadza, przepraszam.
<laughs> I dla Hogatego też.
Centuś.
Ode mnie się odczep.
Dlatego ja nie mam okularów.
Wracamy do nazwy Centuś jednak.
Ej.
Dobra. No Centuś, bo z ciebie jest Centuś, Bartek, akuratnie i to fest w każdej grze.
Ode mnie to się Bartek odczep.
Nie w każdej.
Mhm. W każdej jesteś Centuś.
Nie jestem, przypominam sobie.
Tak. Zawsze jak możesz wydać kaskę na coś, na jakieś ulepszenie, na cokolwiek, to nigdy nie wydasz.
No ale po co? To szkoda kasy.
No tak tylko mówisz, do momentu, w którym ktoś cię inny nie przekona, żeby to zrobić.
Nie ma takiej osoby.
Dobra.
Sobie mi szkoda dalej na wydanie na tego.
3, 4.
Gratuluję. Mi sobie szkoda dalej, żeby wydać na ETS-a, nie? Dodatek. No gratuluję mózgu.
3, 4. <laughs> Też jeszcze. Zaraz nam to anulują. Dobra, Bartek, idziesz pierwszy.
To jest twoja wina.
Nie biegamy.
Spokojnie, nie biegniemy. Idziesz pierwszy, najważniejsze teraz, przez śluzę.
Tak się nie uda.
Denerwuję, powiem wam, denerwuje mnie to z tymi kartami, bo na Cayo Perico klikasz, albo nie, czekaj, to przy sejfie chyba, gdzieś tam klikasz lewym przyciskiem myszy, a tutaj masz Enter.
Wywaliło mnie.
Tak?
Tak?
Nie wywaliło go
Żartowałem.
A.
przecież. Jest tutaj, pa jaki. Się zgrywa zgrywus. Primadonna, wiemy, że jesteś z nami jak coś.
Ale o co chodzi?
Wiemy, wiemy.
Bartek, jesteś na sesji?
Centuś.
<laughs>
Dobra.
Jak to? To, że nie wydaje na ETS-a, na
A nie na ETS-a, masz 150 milionów w tej grze i ich nie wydajesz.
130!
103, no tak, no zapomniałem.
Trudno, i tak masz ciul hajsu.
Masz 130 milionów i nawet szkoda ci samochód kupić nowy.
No, kupiłem kilka.
Właśnie.
Mm.
Dobra, Centuś.
No H jest kilka.
Oh, that's a heavy door. Ain't much getting through here. There.
Oho, o, ale uderzenie Centusia poszło.
No i masz. Jezu. Urodziłem się do Hogatego, tak bije, nie?
Dobra, ja idę otwierać bramy po lewej, Ola po prawej czy coś.
O!
A Bartek nie wiem co.
Ja idę sobie kraść. Ja sobie idę kraść. Na C.
Bartek, może ty już skrytki kradnij albo coś.
Albo nie, na D. D E idę otworzyć.
Jak chcesz otworzyć, to otwieraj.
No i masz teraz gościu ten, nie? Errora, pozdro.
Dobra, Centuś.
<laughs> Spieprzaj.
<laughs> Bartek triggered na Centusie.
Podaj.
<laughs>
<laughs>
Słowa prawdy.
Jakiej prawdy? To są kłamstwa, pomówienia.
To jest sama prawda.
Co?
Kłamstwa i pomówienia.
Centuś dowiedział się, że jest Centusiem, no.
Dobra, ja kradnę EDC.
A u ciebie jest E, a nie u mnie.
Tak, u mnie są 3.
U mnie jest tylko A.
Idę sobie kradnę.
Ja otwieram dwa razy, żeby ukraść jeden obraz, więc
Ty.
Kogo to interesuje?
Ja też otworzyłam jeden i kradnę jeden obraz.
mam nadzieję, że potwieracie resztę. No, ja otwieram dwa.
No to ale skrytki możesz kraść, nie?
No teoretycznie mogę.
Dobra, to, to, to i to.
O ile masz te wiertła.
Nie mam.
No ma, widzisz, Bartek mówi na odwrót.
Czyli masz.
Musisz na odwrót zawsze rozumować to, co Bartek do ciebie mówi.
W sumie tak.
Bartek, masz? Nie mam, czyli ma.
No nie mam, serio nie robiłem. Po co mi to potrzebne?
No, chyba, że na pewno, chyba, że naprawdę nie ma, to wtedy będzie można pośmiać się.
Nie no, ma.
No ma, no ma, bo by już płakał, że nie ma. Bo nie, wtedy Bartek by płakał, że mu nie powiedzieliśmy.
O.
To nieprawda.
O. Mówiłby później, że to nieprawda i wcale tak nie było i to nie on mówił i że to wina widzów.
A to zawsze jest wina widzów.
No właśnie, no typowo, typowo.
Za każdym razem.
Dobra, zwijacie tam jeszcze te ostatnie obrazy.
B jest w ogóle otwarte?
No nie wiem, kto ma B. Ja nie mam B.
Ja też nie.
Ja też nie mam B.
Ktoś musi mieć B z was.
Nie, nie mam B.
Bartek. Na
No.
Poczekaj.
środku pewnie jest B.
A, rzeczywiście jest B.
Ja pierdzielę.
Ja skrytki otwieram już, więc...
Ja też.
No ja sobie kradnę obrazy.
To se kradnij.
Jest fajnie.
Dobra. No fajnie, fajnie, że w tych skrytkach coś jest, więc to jest jeden plus.
Ja aktualnie z 7 skrytek mam 6.
Dobra, ja z trzech mam dwa, więc git.
7.
2,6 miliona, mało trochę.
<laughs> Bartek, więcej niż w diamentach ukradłeś.
8 skrytek.
Dobra! Padaj!
Z 8 skrytek 6 pełne.
<laughs> Ale z tymi diamentami, gnoju.
<laughs> Ola, tam jeszcze skrytki u Bartka?
Ale dupa do ciebie zostały.
Kradniesz, czy...
Ja właśnie kradnę, ja kradnę te
Dobra.
Nie.
skrytki, ja je biorę.
Ja se chyba wychodzę już.
To do 3 miliona chyba, nie? Damy radę? Do 3 miliona?
Nie.
Nie, no nie ma opcji nawet. Do 2700 może być ciężko.
Nie ma opcji.
Ja wiem.
Nie no, 2700 jeszcze może.
No, czy ja wiem?
Oj.
Albo...
Nie będzie 2700.
No może być z tym problem.
Jak to jest po 6000 kradniemy, jak coś już się znajdzie w ogóle.
Teraz 10 wleciało.
Dobra, ja wychodzę.
Okej. A ty już ukradłeś wszystko?
Z mojej strony tak.
No dobra.
Chyba.
Okej. No u mnie też już wszystko.
<clears throat>
Biegnij!
No, 690.
Biegnij!
Nieba leci hajs, niebo leci hajs, chłopie.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobrze. I Bartek teraz wyrzuca pieniądze dosłownie, nie?
<laughs> Ej, wydaje pieniądze, żeby nie było.
To jest menda. 3, 4.
Ej, to nie było, że nie wydaje pieniędzy, no to macie.
Pa, Izolą idealnie, a Bartek jak zwykle, no. Dobra, Bartek pierwszy idź, 60 FPS-ów powoli.
Standard.
Idziemy, byle teraz nie wywaliło Bartka ze śluzy.
Oby się nie udało, oby się nie udało, oby się nie udało, oby się nie udało.
Ej, jeżeli to zadziała, to znaczy faktycznie to jest metoda działająca. No, nie wywaliło cię na razie.
Nie uda się, nie uda się, nie uda się, nie uda się.
A było już chyba loading, przed chwilą był.
Nie.
No.
O. Chyba już.
Już.
Jeśli torby ulegną uszkodzeniu, to łup zmaleje. Oby nie.
Teraz w takim razie trzeba będzie sprawdzić, jak mogę sobie najwięcej FPS-u dać, bo może 60 to nie jest taka...
No ale to już, Boże, to już 60 zostaw, no.
Ale to przecież tylko robisz max ten napad w 15 minut i w 15 minut nie wytrzymasz.
Dokładnie.
Nie.
No to wytrzymaj.
Ty jesteś gorszą marudą niż ja.
No, o!
To jest niemożliwe.
To o!
To jest niemożliwe akurat.
Idealne słowo określające Bartka.
To jest niemożliwe akurat. To jest niemożliwe akurat.
Maruda! To jest Bartek, to jest Bartek.
Otwarte.
Jak maruda? A dlaczego?
To jest Bartek dosłownie, maruda, tak.
To nieprawda.
Jesteś marudą.
Bartek jakby był smerfem, to byłby marudą.
<laughs> Ja bym był placusiem.
To jest to. Idealnie, czekaj, stój, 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 stój. Dobra.
<laughs> Można wejść?
Tak, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Czeka.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja przebiegłem.
My czekamy.
No właśnie tak ledwo, ledwo.
Chodźcie, dziamdziaki. Chodźcie, dziamdziaki, tutaj was ojciec zaprowadzi przez tego hejsta.
Ja idę tam dalej.
Manowce chyba nas zaprowadzi, a nie.
Schowajcie broń, pamiętajcie, jak się przebierzecie.
Ja chyba mam schowaną.
Nie wiem.
No, Bartek schował dobrze, Ola schowała bardzo dobrze i wychodzimy sobie normalnie, jakby to było przejście dla nas przygotowane.
Mam.
O, cyk.
No przecież jest.
Poczekaj, aż twoja drużyna. Bo Bartek nawet drzwi otworzył.
Otwarłem. Nie udało się utrzymać połączenia z serwerami gier Rockstar.
No nie mów tak.
Spróbuj ponownie później odwieźć. Ej, chyba mnie wydupiło.
Nie mów tak, nie mów tak, Bartek.
Ej, chyba...
Nie mów nam niemiło.
A nie, jestem. Ale co ja taki <laughs> komunikat nie wyskoczył?
Bartek, nie z nami te numery, nie mów tak nam.
Poważnie, taki komunikat nie wyskoczył.
No to oby nie wyskakiwał. Dobra, Bartek, teraz idź za nami i nie strzelaj do tych ludzi.
Przecież wiem, jak tam idziecie, Jezus.
Ostatnio palnąłeś gościa niepotrzebnie na tym napadzie.
No i co złego się stało? Co się złego stało? Nie.
Tak, bo nas wykryli.
Tak, zaczęli to strzelać!
Tak, wykryli nas.
Nie do tego. Ale zrobiliśmy, zrobiliśmy, nie o co chodzi.
Bartek, nie strzelaj po prostu.
Ale ja lubię strzelać.
No ale to nie strzelaj, no możemy cię o jedną rzecz prosić, to to będzie nie
Nie strzelaj!
Nie.
strzelanie do tego gościa. Nie strzelaj do tego gościa.
Wiesz, prosić możecie, ale czy postrzelam, to jest inna sprawa.
Nie strzelaj do tego gościa. Chodźcie tu.
A, dobra.
Gratuluję, Ola.
No, to za daleko pobiegłam.
Gratuluję mózgu.
Gdzie jest w ogóle samochód, Bartek? O Jezu, samochód jest gdzieś tam.
Tutaj blisko jest, blisko jest.
W dupie. Nie, nie jest chyba blisko.
<clears throat> Na tartaku będą.
Tak, tak, Ola już zna pattern. Dobra, weźmy sobie samochód od tych
Oczywiście, że tak.
Tylko czteroosobowy.
ciulów, co jadą.
Lokalsów. NPC-ów.
Gratuluję mu. O, zabiłeś.
No, Bartek, no.
Gratuluję.
Co gratuluję?
W końcu ci się udało w tym życiu.
Co gratuluję? Przeproś Bartek teraz. Już chciałeś zwyzywać Marudo. Marudo! I powiedz, że nie marudzisz. Powiedz, że nie marudzisz. No powiedz, powiedz, powiedz mi to.
<laughs> Nie marudzę. <laughs> Nie marudzę.
Powiedz mi to. Możecie strzelać do nich jak coś, przypominam.
Ale jestem pacyfistą.
Tak. Bartek, możecie strzelać. Proszę strzelaj. Nie, teraz nie strzelam. Bartek, nie strzelaj. Dobra, to strzelam. Wiecie, co jest gorsze?
Nie ma helki, nie ma
Nie ma helki.
Nie ma helki.
helki.
Nie ma helki. Robimy okrążenie w takim razie, licząc, że będzie helka.
Może akurat policję zgubimy.
Tak, zesramy się, a nie zgubimy teraz tej policji.
Z magiczny.
Dobra, dobra.
Może tak.
Możecie strzelać. Czy to kółko jest wystarczające, czy niewystarczające? Ej, możecie strzelać do tej policji, a nie siedzicie jak lebiody, kurcze?
Jest!
Tak, teraz jest.
Jest, jest, jest.
Ale bez kitu, policja do nas podjeżdża, strzela do nas, a wy sobie siedzicie i tak...
Ja czekam.
Chillera. Po co w ogóle się starać? Po co strzelać do policjantów?
Ja tam czekam. Może zostawią na spokoju, jak nie będę strzelał.
Dobra. A, no tak. Bartek po prostu zawsze będzie robił na odwrót niż trzeba.
Bez kitu.
To jest każda rzecz. Bartek, możesz strzelać? Nie, teraz nie będę strzelał.
O, nie trafiłem.
<laughs>
O, cześć, Ola. <laughs> No i
Cześć.
Bartek, nie trzeba strzelać?
spadłem przez ciebie!
Nie, ja będę strzelał. Ej, ale to jest idealne zobrazowanie Bartka Marudy po prostu, nie?
Co przeze mnie?
Że jak nie trzeba, to Bartek, nie, ja będę strzelał, bo mogę strzelać, będę strzelał.
No co wam?
Bartek, nie strzelaj, albo później Bartek strzelaj, nie, ja nie strzelam, jednak jestem pacyfistą. <laughs> Każda rzecz na odwrót, Bartek, coś, no wejdź do tego, Jezus Maria, no. I widzicie, Bartek, wejdź do helikoptera, nie, nie wejdę teraz specjalnie.
Ej, weszłem przecież.
Wszedłem.
No weszłem.
Wszedłem.
Mówię, że weszłem.
O. Bartek mówi się wszedłem, nie weszłem specjalnie. I widzicie, on tak robi specjalnie, nie?
<laughs> O co chodzi?
I cały czas to on to robi, cały czas. On nie ma końca po prostu to.
Nie.
Będzie cały czas na odwrót, na odwrót, na odwrót.
Końca nie widać. Są jakieś pomówienia dziwne, naprawdę.
Czasem człowiek sobie myśli, kurczę, ale byłoby przyjemnie jeden dzień, że Bartek czegoś specjalnie na odwrót nie mówił i nie robił.
Mhm. Czasem tak się zdarza.
Nie, nie ma takiego dnia. Są ułamki, jakieś sekundy, czasem minuty.
Jest. No to dobrze chyba, nie?
Ale później się znowu uaktywnia i Bartek... Zapomniałem, żeby robić na odwrót.
<laughs> Są jakieś naprawdę dziwne pomówienia.
Dobra. SecuroServ wypłaciło ci 10 tysięcy za pracę partnera. No tak, Bartek, dobrze. Płać i płacz. Bartek.
Niestety. Dobrze, że nie na swoje.
Oho.
Bo byłoby szkoda.
Za firmowe, no wiem coś o tym, tak.
Byłoby szkoda wydania takich dobrych pracowników.
W koszty sobie wrzucisz po prostu, no.
No to z napadem.
W koszty wrzucisz sobie pracowników potrzebnych do napadu.
Znaczy napad to jest.
Dobra, kto znowu jeszcze tam z policją się buja?
Ja mam ucieknie policji.
Ja też mam.
Okej, to wszyscy się bujamy z policją, na to wychodzi. Że policja mogłaby przestać nas ścigać?
Ta policja to się przeważnie gubi właśnie na samym końcu, nie? A no właśnie. Już na samym tym jesteśmy. Punkcie.
Dobra, lądowanie, lądowanie.
To wyskakujemy. Ja wyskakuję. <laughs>
Kurde, za każdym razem, Bartek, to mówisz. Za każdym razem.
Oj! No wyskoczyłem.
Za każdym razem po prostu.
Ja wyskoczyłem teraz. Dobrze, że zaparkowałem, bym się może zabił. Że komputerowi.
Bartek jest takim dodatkowym utrudnieniem po prostu.
<laughs> Tak. No i platyna prawidłowo.
O, i platyna dla Bartka.
<laughs>
Za co mi dla Bartka platyna?
Za nic.
No właśnie.
Za zalokowanie FPS-ów do 60.
Nie na to, że musiałem go wytrzymywać. O. <laughs>
Niesamowite. Ej, Bartek, wiesz co?
Narzekasz!
No.
Zarobiłem więcej niż ty na diamentach. W dwie osoby.
No mam 400 tysięcy, 500 tysięcy.
Ja mam 900 tysięcy.
Ja też.
No mam 500.
Na 40%.
Musiałem dać biedakom.
Ty jeszcze mając mniej procent!
Musiałem dać biedakom niestety kasę.
Można też tak.
A przypomnę, Bartek zarobił 700 tysięcy na diamentach w dwie osoby.
Bo to Bachin ogarniał, no. Jak zwykle.
Dobra, dobra.
Fajnie.
Ukradnij niepostrzeżenie wszystkie rodzaje wartościowych przedmiotów ze skarbca na trudnym poziomie 3 na 4. Czego? A gotówki nie kradłem jeszcze.
Na skarbca. Taki good.
No, gotówki. Masz do misji. Napad na kasyno. Ukradłem diamenty pewnie.
Postęp kariery.
Złoto, obrazy, ale nie kradłem tego, nie kradłem
Napady.
Forsy.
forsy.
Który to jest poziom?
Czwarty. No ja muszę jeszcze odblokować wszystkich członków ekipy i ukończyć napad na kasyno w mniej niż 10 minut na trudnym poziomie na trzecim.
Nie wiem.